Pierwotnie miałem wrzucić film o zupełnie innej tematyce, ale przed wrzuceniem mojej recenzji na temat Cronosa The New Dawn postanowiłem zobaczyć, jak inni recenzenci ocenili daną grę. Chciałem sprawdzić, czy czegoś nie pominąłem, a może ktoś inny ma inne zdanie na jakiś temat. I właśnie wtedy trafiłem na recenzję od C D Action. I tak czytałem, czytałem i po prostu nie mogłem uwierzyć, że można wydać taki tekst bez żadnych konsekwencji. A przynajmniej tak im się wydawało, ponieważ do akcji dana recenzja zawiera kompletne niezrozumienie gatunku survival horrorów oraz kłamstwa na temat gry, które mogą mocno zniekształcić prawdziwą wizję tytułu.
Wkraczam ja!
Dlatego sprostowanie tego tekstu jest bardzo potrzebne. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do alternatywnej rzeczywistości według C D Action. Sam początek nie zapowiada tragedii. Mamy tutaj bardzo dobre wyjaśnienie i opis fabuły w omawianej grze. Mamy też krótki opis zarysu rozgrywki tytułu, czyli na czym on polega i jak się w niego gra. Tutaj, bez szczypty ironii, bardzo dobrze wykonana robota. Pierwsze zgrzyty znajdują się mniej więcej w połowie tekstu, kiedy faktycznie zaczyna się krytyka tytułu. Mamy tutaj takie zdanie. Wszystko to wygląda niezwykle klimatycznie. Choć jeśli miałbym nie oceniać oprawy jedynie przez pryzmat estetyki, muszę przyznać, że grafika prezentuje się zaledwie poprawnie, a w wielu miejscach bardzo nierówno. Nie wiem jak wy, ale ja strasznie nie lubię w recenzji takich ogólników. Jeżeli faktycznie w wielu miejscach grafika jest nierówna, to może wypadałoby je wymienić albo trochę je opisać, bo niedociągnięcia graficzne mogą się pojawiać na przykład w tle lub w pobocznych modelach. Może być ich nawet wiele, ale nie wpływają aż tak mocno na odbiór gry, jak problemy na pierwszym planie. Oczywiście należy takie problemy poruszać, ale skala jest zupełnie inna niż w przypadku, kiedy mówimy o niedociągnięciach graficznych na pierwszym planie. Mowa tutaj o modelu głównej postaci, N P C-ów i tak dalej. Z tego tekstu nie jesteśmy w stanie wywnioskować, czy dane problemy są aż tak ważne i na czym one polegają. Następnie mamy w trakcie ogrywania na mocarnym R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt animacja orbitowała w przedziale czterdzieści pięćdziesiąt F P S-ów i dopiero włączenie opcji generowania klatek potroiło ten wynik. Problem jest taki, że podanie samej karty graficznej no niewiele nam daje. Oczywiście lepsze to niż nic, ale nie tylko karta graficzna wpływa na licznik F P S-ów. Skąd czytelnik ma wiedzieć, że dany komputer nie ma jakiegoś słabego procesora?
I to właśnie przez niego tworzy się potężny bottleneck. I właśnie z tego wynika niestabilna rozgrywka. I żebyśmy się jasno zrozumieli, nie mówię, że C D Action ma źle stworzony komputer, ale gdybyśmy wypisali całą specyfikację, to każdy z nas mógłby się o tym przekonać. A tak bazujemy tylko na domysłach. Ja to pokazywałem już w mojej recenzji, ale pokażę jeszcze raz. Odpalam apkę A M D i proszę bardzo. U mnie gra średnio osiągała osiemdziesiąt cztery F P S-y, bez generowania klatek, z detalami na ultra, więc jak widać miejscami mogłem mieć aż dwa razy więcej F P S-ów niż C D Action, a to już jest spora różnica. Bardzo możliwe, że na niestabilną rozgrywkę wpłynęła rozdzielczość. Ja grałem na Full H D, ale może ktoś z C D Action grał na dwa K, czy może nawet na cztery K. Tylko znowu bazujemy na domysłach, a wystarczyłoby dodać dosłownie jedno zdanie. Możliwe, że gdzieś na stronie znajduje się jakiś dokładny opis komputera. Nie wiem tego, ale nawet jeżeli jest, to powinni zostawić widoczny link, aby każdy nowy czytelnik mógł zobaczyć dany komputer. Dzięki temu może porównać dany komputer ze swoim sprzętem i mniej więcej ocenić, jak gra będzie działała u niego. Potem chwila o audio. Tutaj pełna zgoda z autorem. Bloober Team wykonał genialną robotę. Soundtrack miodny, efekty dźwiękowe mięsiste, a dialogi to prawdziwy cykl dnia i nocy. Ale to, proszę państwa, to była tylko przystawka. Teraz wchodzi prawdziwy mordor. Maszkary z tytanu, bohaterka z dykty. Przyznam, że nie rozumiem kilku decyzji projektowych. Weźmy chociażby walkę wręcz. W sytuacji, kiedy cierpimy na nieustanne niedobory amunicji, chciałoby się powalić wroga piąchą. Owszem, istnieje taka możliwość, lecz mimo wyraźnej siły uderzenia, dla potworów są to najwyżej pieszczoty, które nie robią na nich wrażenia. Wszystko fajnie, tylko szkoda, że survival horror to nie jest koncert życzeń. Była już taka gra, która zrobiła mocną walkę wręcz przy użyciu podstawowego pistoletu. Nazywa się Dead Space Remake. I aby nie psuć sobie gry, gracz musi specjalnie pominąć ostatnie specjalne ulepszenie do pistoletu. Dane ulepszenie pozwalało nam dosłownie niszczyć przeciwników przy jednym zamachnięciu, co kompletnie niszczy balans gry. Więc dodanie mocniejszego melee ataku nie zawsze pomaga grom w gatunku survival horrorów. Gra jasno mówi nam od samego początku, że atakowanie wręcz służy tylko i wyłącznie do niszczenia skrzynek, desek, wysadzenia karnistrów z benzyną czy też beczek. Ewentualnie do dobicia mocno obitych wrogów, aby zaoszczędzić ten jeden pocisk na pozbycie się wroga. Czy gdybym zrobił recenzję na przykład Dark Soulsów dwa i napisałbym, przyznam, że nie rozumiem kilku decyzji projektowych. Weźmy chociażby walkę wręcz. W sytuacji, gdy ciągle cierpimy na niszczenie naszych broni, chciałoby się powalić wroga piąchą. Owszem, istnieje taka możliwość, lecz mimo wyraźnej siły uderzenia, dla potworów są to najwyraźniej pieszczoty, które nie robią na nich wrażenia. Przecież ludzie by mnie za to zjedli. A tutaj taki tekst przechodzi bez problemu. Twórcy wyciągnęli wnioski z innych produkcji, gdzie właśnie takie dodatki nie sprawdziły się i wprowadzili odpowiednie korekty. Ale jak widać, to jest wada, bo mało amunicji w survival horrorze. Następne zdanie też jest dobre. Co gorsza, brakuje czegoś tak podstawowego jak unik czy blok. Teraz zadanie dla was. Bez googlowania w tym momencie wymieńcie wszystkie survival horrory, które posiadają mechanikę uniku czy też bloku. I zadanie dodatkowe, ile z tych gier faktycznie było dobre? Z takich, co ja kojarzę, to niektóre części Residentów, jak na przykład trójka ma takie Dark Solidowskie role oraz siódma i ósma część ma takie blokowanie rękami. Ale tak, to praktycznie nie przypominam sobie innej gry w tym gatunku, która ma tę podstawową mechanikę. Ale Darku, tu chodziło ogólnie o gry, a ty mówisz tylko o horrorach. To w końcu recenzujemy survival horror, czy co? To tak jakbym... O! To tak jakbym w The Talos Principle powiedział, że brakuje tutaj czegoś tak podstawowego, jak możliwość poruszania się pojazdami. Przecież pokonujemy tam duże odległości, więc taki pojazd faktycznie mógłby się przydać. A nie. Jednak... Jednak ta gra ma pojazdy. Zapomniałem, że mówię tutaj o najlepszej grze na świecie. Dodatkowo była już taka gra, która dodała uniki do survival horroru. Nazywała się Callisto Protocol. No i wyszło... Jak wyszło. Cronos nie potrzebuje żadnej mechaniki uników czy innych bloków, ponieważ ma już zaimplementowany sposób unikania obrażeń. Ta mechanika nazywa się movement. To my naszym sposobem chodzenia musimy unikać ciosów, pocisków, pułapek i tak dalej. I jest to doskonale wykonane w tej grze, ponieważ przy odpowiednim skillu możemy zawsze ominąć cios przeciwnika, bez modlenia się do Boga R N G, aby ten łaskawie nas oszczędził. Co do bloku, zawsze możemy schować się za jakimś modelem, który będzie służył jako stacjonarna tarcza. Podobna sytuacja już miała miejsce w pierwszej części Half-Life'a, gdzie jedyną opcją na uniknięcie strzału było schowanie się za modelem, więc recenzent zamiast opisu i oceny obecnego systemu unikania obrażeń wolał skupić się na mówieniu, że gra potrzebuje jakiegokolwiek sposobu na uniknięcie obrażeń, tak jakby zaimplementowany system w ogóle nie istniał. Wprowadza to czytelnika w błąd, bo ten może pomyśleć, że gra jest niesprawiedliwa i nieważne co robimy, to i tak dostaniemy w pysk. Idziemy dalej.
Efekt jest taki, że po jednej wymianie ciosów dałem sobie z nią spokój i starałem się utrzymywać bezpieczny dystans wszędzie tam, gdzie było to możliwe. Dobre wnioski. W mechanice strzelania też wyczuwam coś dziwnego. Zwykłe naciśnięcie spustu jest nieefektywne do tego stopnia, że wydaje się marnowaniem amunicji. Więc praktycznie za każdym razem trzeba posiłkować się strzałem doładowanym, wymagającym przytrzymania przycisku. Tutaj znowu trafne spostrzeżenie. To jednak wiąże się z ryzykiem. Wróg bowiem może zdążyć wyprowadzić atak, nim zdołamy go przerwać. Na razie wszystko się zgadza. Wyjątkiem są sytuacje, gdy celujemy w wybuchowy pojemnik, bo ten sprzątnie za jednym zamachem nawet kilka maszkar. Okej. I teraz, po cóż więc ten podział na pociski słabe i mocne, skoro te pierwsze nie zdają egzaminu i w mig doprowadzają do sytuacji, w której wystrzelamy się ze wszystkich zapasów. Czyli tutaj autor kwestionuje mechanikę używania broni, co jest bardzo poważnym zarzutem w grze, która wręcz bazuje na broniach palnych. Szkoda tylko, że znowu pokazuje on kompletne niezrozumienie survival horrorów. Po pierwsze, słaby pocisk ma zastosowanie. Możemy nim zniszczyć deski, podpalić karnister z benzyną czy beczkę, co było dosłownie napisane w poprzednim zdaniu. Możemy dobić mocno obitego wroga, aby nie marnować czasu na naładowanie broni, czy zabić przeciwnika, który jest zawsze na jeden strzał, jak pułapki z kwasem. Przecież to by była jakaś katorga, gdyby za każdym strzałem musielibyśmy czekać na pełne naładowanie broni. Byłoby to niepotrzebne marnowanie czasu. Mechanika ładowania broni ma również drugie dno. Wspomniałem to też w mojej recenzji, że dana gra wymaga od nas dobrego movementu, opanowania i celności. Każde naładowanie broni jest takim małym testem. Czy nauczyliśmy się dobrze ocenić odległość od przeciwnika, aby pozwolić na skuteczny strzał? Czy jesteśmy opanowani, czy jednak wygrał z nami stres i za wcześnie puściliśmy palec ze spustu, kiedy widzieliśmy, że potwór się do nas zbliżał, co zmniejszyło nam obrażenia? Czy mamy odpowiednią celność i trafimy w czuły punkt przeciwnika po pełnym naładowaniu, czy trafimy obok potwora? Ładowanie strzału to w pewnym stopniu hazard. Czy zaryzykujemy i uda nam się trafić przeciwnika, czy spudłujemy i musimy zacząć cały proces od początku? Jeżeli nie chcemy ryzykować, to mamy zawsze standardowe strzały. Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Brak ryzyka równa się mniejsze obrażenia. Mniejsze obrażenia wymuszają od nas użycie większej liczby pocisków. A to oznacza, że musimy zainwestować nasze kredyty nie na ulepszenia, tylko do kupienia pocisków ze sklepu. Gra jasno nas informuje, Nie chcesz ryzykować? Spoko, ale brak ryzyka powoduje konsekwencje. Nie chcesz ich ponosić? To musisz zaryzykować. Musisz pokonać swój strach i nauczyć się grać w grę. Musimy pamiętać, że gramy w survival horror i gry nie obchodzi, że czujemy się niepewnie. Albo nauczymy się przetrwać, albo giniemy. I to wyszło Blooberowi genialnie. Dalej mamy opis naszego ekwipunku. Tutaj nie ma błędów. Faktycznie autor mówi prawdę. Jeżeli jest on ograniczony, działa na zasadzie slotów i każdy przedmiot zajmuje swoje miejsce w E Q. Tutaj nie podoba mi się jedno zdanie odnośnie ograniczenia ekwipunku i w jaki sposób niektóre przedmioty są w nim przechowywane. To oczywiście spuścizna po klasycznych survival horrorach, a zarazem coś, co zawsze mnie w nich irytowało, bo prowadziło do kuriozalnych sytuacji. Niby okej, ale kto pytał? Czy jakbym recenzował, nie wiem, Elden Solida czy Skyrima i podczas opisu świata powiedziałbym, że w sumie to otwarte światy zawsze mnie irytowały, ponieważ powód X, to trochę mocno to podważa moją ocenę na temat danego aspektu, ponieważ odbiorca widzi, że jestem z góry uprzedzony do jakiegoś rozwiązania, a moje uprzedzenie może mocno wpłynąć na moją ocenę. A jak wy to widzicie? Pytam się, ponieważ wiem, że dyskusja na temat obiektywności i subiektywności recenzji raczej nigdy nie umrze, więc po prostu jestem ciekaw waszej opinii. Potem trochę o walce i mechanice łączenia. Oprócz tego, że jest tego horrendalnie mało, to chociaż te informacje są prawdziwe, więc no okej. Potem znowu wchodzi bomba. Giniemy często i gęsto. Proszę mówić za siebie, nie z powodu braku umiejętności czy nieuwagi, ale z reguły przez niedostatek niezbędnych surowców. Czyli inaczej mówiąc, przez nasz brak umiejętności w zarządzaniu ekwipunkiem. No chyba że autor chce powiedzieć, że w grze jest za mało surowców i nawet największe skąpiradła i lizacze ścian miałyby problem z zasobami. Bo jeżeli tak, to jest to kolejne ordynarne kłamstwo. Bo jeżeli byłoby aż tak źle z zasobami, to pewnie na którymś sejwie pewnie miałbym sytuację, że jadę na oparach, co nie? Ale jak widać, nic takiego nie ma miejsca, ponieważ surowców w tej grze jest relatywnie dużo. Oczywiście jeżeli nie speedrunujemy gry. A jeżeli mamy problem z zasobami, to zawsze możemy je kupić w sklepie. A jeżeli dobrze wiemy, że nie jesteśmy najlepsi w ogarnianiu zasobów i nie decydujemy się ich szukać, a kasę wydajemy na ulepszenia broni, to bardzo dobrze, że macie problemy w przejściu gry, bo za głupotę trzeba płacić. A dlaczego gra nie ma balansu? Bo twórca recenzji ginął i nie miał nabojów. Proste. Po tym, że Cronos nieumiejętnie zaczerpnął inspiracji z Soulsów, w ogóle same porównanie tej gry do Soulsów czy Souls-like'ów, bo gra czegoś od nas wymaga, to Uświadamia mi, dlaczego Frictional Games dodaje do swoich horrorów tryb fabularny. Potem znowu, że nie da się walczyć, bo wszystkiego jest mało. No przerabialiśmy to już dalej. Tutaj czytam. Nie pomaga tu również toporność postaci, która porusza się jak wóz z węglem. Tak, to prawda, postać nie jest szybka. Ale przeciwnicy też nie. Tylko jeden przeciwnik jest od nas szybszy, a od reszty możemy bezproblemowo uciec. I jeszcze to. W Dead Space'ie to nie przeszkadzało. Przecież w Dead Space'ie praktycznie każdy potwór jest od nas szybszy i nie da się tam praktycznie biec przed siebie i uciekać. Po to właśnie twórcy dodali tam stazę, aby ich spowolnić, ponieważ wiedzieli, że są oni szybcy i gracz potrzebuje od czasu do czasu ich spowolnić. Więc o czym my w ogóle tutaj mówimy? Tutaj kolejny węgiel do kolekcji. Wystarczy palić zwłoki, by nie mogły posłużyć za pożywkę. Sęk w tym, że możemy nosić przy sobie jeden kanister do miotacza, a ciał wokół mnóstwo. Jeżeli faktycznie możemy nosić przy sobie jeden kanister do miotacza, to jakim cudem mam dwa kanistry i dwie miny? A to takim cudem, że w sklepie znajduje się ulepszenie, dzięki któremu możemy nosić E Q dwa kanistry jednocześnie. Czy chcecie mi powiedzieć, że autor recenzji nie zorientował się przez całą długość gry, że istnieje możliwość powiększenia slotów do jednej z najważniejszych mechanik w grze? To ja się nie dziwię, że cały czas zginął w tej grze, skoro najwidoczniej zraszował grę bez zagłębiania się w jakiekolwiek mechaniki. Ale tak, to gra jest źle zbalansowana, co nie? I jeszcze to pod koniec. Lubię wymagające produkcje, ale wyłącznie wtedy, gdy traktują mnie uczciwie. Tu o porażce często decyduje jeden źle wymieszony pocisk lub pusta komora w spluwie. No i gdzie jest ta nieuczciwość gry? To gra spowodowała, że autor nie trafił pociskiem? To gra spowodowała, że nie kontrolował, ile nabojów ma w magazynku? Bo nie do końca rozumiem sens tego zdania. I jak myślicie, że to już koniec i że nie może być gorzej, to zostało jeszcze podsumowanie. Plusy są ok. Tutaj wszystko jest w porządku, ale minusy... Jest grubo. Uwaga! Pierwszy minus. Nieustanne braki w zasobach. Tak, proszę państwa, braki w zasobach to minus survival horroru. Upierdliwe i frustrujące starcia. No jak najwidoczniej ktoś przebiega przez grę bez upgrade'ów, to faktycznie może być upierdliwie i ciężko. Potwory to gąbki na pociski.
Takie gąbki na pociski, że nawet pierwszy wróg bez żadnych upgrade'ów pada na trzy celne strzały. A w późniejszych etapach mamy jeszcze ulepszoną strzelbę, która bierze praktycznie wszystkich na strzała z bliska. Do tego dochodzą ulepszone pistolety. I nie, przeciwnicy to nie są gąbki na pociski. Oczywiście jak nie ryzykujemy z naładowaniem broni albo strzelamy po stopach, to faktycznie trochę pocisków potrzebujemy. Ale czy to wina gry, czy bardziej gracza? Żałośnie mały ekwipunek zmusza nas do częstego backtrackingu. Tak, mały ekwipunek, jego prawidłowe zarządzanie oraz backtracking to minusy w survival horrorze. Kilka dziwnych decyzji projektowych, tutaj się akurat zgodzę, oraz kiepska optymalizacja. Ja tu się posłużę klasykiem. A mi działa. I to wreszcie koniec tej recenzji. O Boże. Jakie gówno. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że autor pominął prawdziwe wady gry. W tym tekście nie było nic o butach grawitacyjnych, o marnym wyborze dialogów, o zagadkach środowiskowych, o marnych jakości bossów, oprócz dwóch ostatnich, i pod koniec powtarzających się przeciwnikach. I tak mija kolejny wspaniały dzień w naszym Giereczkowie. Mam nadzieję, że podobał wam się materiał i chętnie wejdę w polemikę z obrońcami C D Action, o ile da się to jakoś wybronić. Do następnego. Cześć!